Czy zwykli obywatele Niemiec wiedzieli o tym, co się dzieje w obozach koncentracyjnych? Czy wiedzieli o zagładzie Żydów? To wbrew pozorom nie jest proste pytanie.
A lot of people in Germany, like within the party throughout Europe, still had no idea about these camps.
I po raz kolejny rzuca się w oczy to, że większość osób nie rozróżnia obozu koncentracyjnego od obozu zagłady. Jeśli w kraju znajdują się setki obozów koncentracyjnych ulokowanych w miastach tuż obok siedzib ludzkich, to siłą rzeczy nie mogły być one tajemnicą. Widzieli też, w jaki sposób są traktowani ci więźniowie obozów koncentracyjnych przez strażników, kiedy ci wychodzili do pracy poza obóz. Ale co do istnienia komór gazowych i zagłady Żydów, to tutaj sprawa nie jest taka oczywista. Likwidacja Żydów w komorach gazowych nie odbywała się w obozach koncentracyjnych, a w ośrodkach zagłady. I tych było 6. Było 6 obozów zagłady, a właściwie 4 obozy zagłady plus 2 obozy koncentracyjne, które tylko czasowo spełniały funkcję ośrodków zagłady. I wszystkie te 6 miejsc znajdowały się nie w Niemczech, a daleko na wschodzie, w okupowanej Polsce. Oczywiście tych powodów, dla których obozy zagłady ulokowano akurat na terenie okupowanej Polski, było więcej, ale jednym z takich istotnych powodów było właśnie to, by ukryć je przed wszystkimi. Wcześniej realizowano już w Niemczech na oczach opinii publicznej program T4, czyli likwidację osób niepełnosprawnych i chorych. I zakończyła się ona protestami obywateli niemieckich, więc w przypadku obozów zagłady nie chciano już popełniać tego samego błędu. Ale to, że obozy zagłady były ukryte przed wszystkimi, to znaczy, że nikt o nich nie wiedział? No nie. Między innymi dzięki ogromnej odwadze takich ludzi jak Witold Pilecki czy Jan Karski, cały świat mógł poznać raporty o tym, co się dzieje w okupowanej Polsce i co się dzieje w obozach zagłady. W pewnym momencie lotnictwo amerykańskie zrzuciło setki tysięcy ulotek informujących zwykłych obywateli niemieckich o tym, co robi ich rząd w okupowanej Polsce. Jednak usłyszeć o czymś to co innego niż uwierzyć w to. I rzeczywiście wielu obywateli, do których docierały plotki o tym, co się dzieje, uważało, że jest to propaganda amerykańska w celu zdyskredytowania Niemiec. Informacje o tym, co się działo w obozach zagłady, informacje o tym, co się działo w obozach zagłady, poszły w świat. I świat o tym informował. Pytanie tylko, czy ktoś był zainteresowany, by poznać o tym prawdę, by wysłuchać tego.